Zawsze było tak, że kiedy tata opowiadał różne historie ze swojego poprzedniego życia zawodowego, ludzie mówili, napisz o tym książkę. No właśnie, napisz o tym książkę. Czy zdecydowałeś się napisać tę książkę dlatego, że wszyscy po kolei mówili ci, napisz o tym książkę, czy były jakieś inne powody, dlaczego po tak wielu latach postanowiłeś w końcu przelać na papier swoje wspomnienia?
Znaczy część napisałem kilka lat temu już, leżała sobie w komputerze. Część napisałem kilka lat temu. W ogóle zacząłem to pisać, zacząłem pisać te kilka historii spisałem od razu po odejściu, przyjściu do gazety w 90 roku, w 91. I tak to leżało jeszcze w starych warunkach, jeszcze nie w komputerze, jeszcze na maszynie starej enerdowskiej, którą miałem wtedy w redakcji. Ale to było bardzo mało, taki był szkic tylko. Później kilka razy pisałem, będąc dziennikarzem. Jak był temat o więzieniu, mówią, to ty się znasz, to jedź. I także byłem w paru historiach. Między innymi jak ci żużlowcy zielonogórscy zamordowali tego człowieka, to między innymi odwiedziłem jednego z nich skazanego na 25 lat. Pojechałem do Wrocławia na ulicę Klęczkowską, ponieważ dla mnie to nie był problem rozmawiać ze skazanym, a dziennikarze inni mieli trochę oporów. I to tak leżało kupę lat, no i jak mówię, te historie opowiadałem różnym znajomym. Jako dziennikarz jeździłem po całej Polsce, się jechało na mecz do Przemyśla na przykład, no to jest wiadomo ile godzin jazdy i się gadało po drodze. No ja wiadomo, ja jestem gaduła, więc te historie opowiadałem, jak to było w tym więzieniu, jakie były historie, niektóre ekstremalne i koledzy mówili, napisz to w końcu. No i tak rok temu dosłownie moja naczelna redaktor mi wjechała na ambicje, bo powiedziałem, że muszę książkę napisać. Mówi, dobra, tam słyszę to od 10 lat. Mówię, kurczę, koniec. Koniec. I przysiadłem w 19 roku, w lecie i właściwie dokończyłem to przed dwoma lat, tak, w 19 roku na wakacje tak naprawdę usiadłem i pisałem dziennie po 15 tysięcy, 20 tysięcy znaków. To jest bardzo dużo. Taki tekst w gazecie to jest 4 tysiące, taki zwykły tekstik. Czyli możecie Państwo wyobrazić, ile to jest. To jest parę godzin. W końcu zamknąłem i zrobiłem.
A wyjaśnisz mi i Państwu, skąd tytuł?
Miałem różne pomysły na tytuły. Schowany do wora to jest ktoś, kto... To jest z grypsery pochodzi to zdanie. To jest ktoś, wokół którego są jakieś kontrowersje i tego człowieka nie wolno dobić od razu. Jest w tak zwanym zawieszeniu. Nie można mu zrobić krzywdy, czekają na wyjaśnienia, czy rzeczywiście jest kapusiem, czy się sprzeniewierzył i dopiero jak przychodzi decyzja, że tak albo tak, wtedy jest albo do przodu, albo do tyłu.
Taki czyściec.
Ja tak napisałem, czułem się przez te lata taki właśnie w takim worze jakby. Z jednej strony skazani, którzy wiadomo nienawidzą, nie lubią przede wszystkim, no walczą z wychowawcami, z ludźmi, którzy ich tam pilnują, a z drugiej strony przełożeni, którzy w tamtych latach byli bardzo trudni, naprawdę opisałem to w książce, jeżeli Państwo gdzieś czytali czy przeczytają, to zobaczycie tam, że czasami przełożeni byli trudniejsi niż tak zwani złodzieje.
I stąd ten tytuł.
Mhm. Pewnie Państwo się domyślają, nawet nie czytawszy książki, że świat za murem, świat więzienia to jest świat całkowicie inny niż ten, który mamy tutaj na zewnątrz, na wolności, bardzo hermetyczny, ze swoimi własnymi prawami, ze swoją subkulturą, można powiedzieć, nawet z własnym językiem, tak? Możesz nam opowiedzieć trochę, jak ten świat wyglądał za murem w tamtych czasach, kiedy ty pracowałeś, jaką grupę w ogóle stanowili więźniowie, czy to była grupa jednorodna, czy może charakterologicznie mocno zróżnicowana, czy pochodzili z tych samych środowisk, czy powtarzały się te typy?
Świat za murem wyglądał tak jak struktura normalnego społeczeństwa. Byli tam bardzo, bardzo przyzwoici, porządni ludzie, którzy wpadli tam przez pomyłkę, przez głupotę, przypadkowo, którzy już nigdy nie wrócą, ale byli też typowi bandyci, ludzie, którzy zawodowo trudnili się przestępstwami, dla których pobyt w więzieniu to był czymś normalnym. Hierarchia była inna, hierarchia była tak samo teraz chyba jest, wprawdzie nie mam już teraz tak kontaktu jak kiedyś. Hierarchia teraz się zmieniła, o troszkę, to jeszcze o tym powiem. Hierarchia tam po prostu siła, brutalna siła i przestępstwo było górą i tyle. I rządził ten, kto miał więcej na koncie. Teraz trochę zmieniło się, słyszałem, nie wiem, czy to prawda, że pieniądze rządzą. Że jak ktoś ma pieniądze, a nawet jest takim ciućmokiem, czy takim niedorobiony jest, można powiedzieć, to on tam se poradzi. Będzie płacił, opłaci wszystkich. A wtedy była siła. Jak facet miał na wytatuowane tutaj, nie wiem, pułkownika, ja miałem nawet kiedyś generała spotkałem, no to już był kierownik, to już był szef w więzieniu i bez niego nic się nie mogło stać w tej strukturze zamkniętej. Poza tym kiedyś te dwie grupy skazanych i funkcjonariuszy były od siebie oddalone i nie nakładały się na siebie w żaden sposób. W żaden sposób. Teraz moim zdaniem jakieś były próby działań terapeutycznych, rozmów. Wszystko wyglądało fajnie na papierze, a jednak z drugiej strony te dwie grupy były oddalone od siebie. Wiadomo, że skazany nigdy nie zaufa funkcjonariuszowi, a funkcjonariusz skazanemu. Ja nawet opisałem w książce taki przypadek bardzo głośny w Polsce. Jan Paweł II był w więzieniu chyba w Płocku i była msza polowa. No i na końcu wiecie Państwo, na mszy przekażcie sobie znak pokoju jest. No i przekazywali sobie, wiecie do którego momentu. Kiedy ostatni klawisz z pierwszym złodziejem się zetknął. Łańcuch się urwał, bo ten nie mógł podać ręki funkcjonariuszowi. Koniec. Polski papież jest, wiara, takie rzeczy, a tutaj koniec. I to jest przykład, jakie wartości wtedy górowały. I tak to było. Trzeba było próbować znaleźć, być normalnym tam. Ja próbowałem, ale nie zawsze mi się udawało.
Czyli właściwie mur, można by powiedzieć, że stał między funkcjonariuszami a skazanymi.
Tak.
A jeśli chodzi właśnie o funkcjonariuszy, o tak zwanych klawiszy, tak? Jaka to była grupa? Czy to też była jednolita charakteru, jak każda grupa zawodowa, prawdopodobnie byli ludzie i dobrzy, i źli, i kiepscy w swoim fachu i nie.
Oczywiście.
Opowiedz nam trochę o nich, jaka to była grupa społeczna.
Jak ja tam trafiłem, to był rok 80., czyli zupełnie inne czasy niż teraz.
To ludzie z wyższym wykształceniem byli tam bardzo rzadko się pojawiali. Dopiero zaczęli się pojawiać, o tak. Dopiero zaczęli się pojawiać. Dopiero zaczęli się pojawiać. Większość ludzi tam pracowała z tak zwanego awansu, czyli przyszli do pracy i powoli, po kolei awansowali. To byli ludzie tak samo jak za murami. Jedni byli bardzo fajni, super ludzie, a niektórzy byli służbiści, trudni, niełatwi. No, większość tak zwanych ochroniarzy, czyli tych, którzy pilnują, to byli ludzie, którzy, przeważnie chłoporobotnicy, bo służba wyglądała tak, że pracowało się 6, 18, potem przychodziło się na nockę 20, 18, 6 i potem 2 dni wolnego były. Czyli on na służbie sobie tam jakoś tą służbę pełnił, a potem 2 dni sobie gdzieś tam na roli pracował, naprawiał w domu, czyli większość była chłoporobotników i to wykorzystywała sobie, że mogła robić te dwie rzeczy. Była wielka, no była indoktrynacja wtedy, nie? Prawda? No, naczelnicy i przełożeni przekonywali, że skazanego trzeba tylko pilnować i twardo go tam. Fanaberie, ja pamiętam mój oddziałowy, bardzo fajny chłop, ale taki prosty, mówił: panie Andrzeju, pisz pan co chcesz w tych aktach, wy magistry macie swoje, ja mam swoje, złodzieja trzeba krótko i tam, po cholerę magistry w kryminale, tak mówił, mój naczelnik też tak mówił, no po co tak tylu magistrów, psychologów, po cholerę, pilnować, trzymać i koniec, zamykać, nie puszczać. Dopiero się to wszystko otwierało, dopiero się to otwierało, stąd między innymi się tam pojawiłem, bo jak nauczycielem byłem zawodu i pierwszą pensję miałem 3000, a tu mi porównali 5, no. A jeszcze po szkole oficerskiej jeszcze więcej, czyli wielu ludzi na to poszło. Ja też się na to złakomiłem niestety. I mieszkania obiecane w ciągu roku, a oczywiście to z tego roku zrobiły się kilka lat, no ale to jest inna historia.
Właśnie to miało być moim następnym pytaniem. Byłeś nietypowym klawiszem, tak? Jak na tamtą grupę wówczas. Opowiedz Państwu trochę, na czym ta nietypowość twoja polegała i w związku z tym, jak tam w ogóle trafiłeś.
No trafiłem zupełnie przypadkowo, to historia naprawdę... Zresztą w moim życiu jest przypadków bardzo dużo, bo przypadkowo zostałem dziennikarzem również. I takie... Ja już Państwu mówię, ja pisałem pracę magisterską, bo ja kończyłem historię o obozie Amtitz, to jest Gębice Gubińskie, taka wioska między Gubinem a Lubskiem dzisiejsza. I pisałem o obozie jenieckim, a tam przetrzymywany był, to też ciekawa historia, od razu jak wojna się rozpoczęła, przetrzymywany był ojciec Kolbe, ten, który potem w Oświęcimiu zginął, który się poświęcił dla innych. On tam przebywał bardzo krótko, niecały rok dosłownie, i go zwolniono, a potem go ponownie aresztowano. I jak pisałem pracę magisterską, zainteresowałem się tym tematem, bo usłyszałem o tej historii. No i moja praca się opierała na dokumentach, które są w Sądzie Wojewódzkim w Zielonej Górze w Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich. Teraz IPN przejął te wszystkie funkcje. No i jak już obroniłem tą pracę magisterską, postanowiłem, i jeszcze takich było 3 kolegów, którzy pisali te prace magisterskie o tych obozach jenieckich, o czasie drugiej wojny. Poszliśmy do tego szefa tej komisji z kwiatami na kawkę, no i on nas pytał, panowie, no gdzie będziecie pracować? No i tam kolega jeden mówi, Pamiętam, w Dębnie Lubuskim miał być nauczycielem historii. Drugi na uczelni zostaje. A pan? A ja miałem, myśmy z żoną wyjechali, na ostatnim roku byłem do Stegny Gdańskiej, to jest na Mierzei Wiślanej, też tam wyniosło nas 500 kilometrów stąd, prawie 600. I żona tam pracowała w szkole jako matematyczka, ja miałem tam dostać nauczanie historii. No i jak to w życiu bywa, dyrektor zmienił zdanie i nie chciał mi dać nauczania historii, tylko parę godzin, żebym harcerstwo przejął. Ja nie bardzo chciałem, mimo że byłem w Makusynach, słynnym szczepie w Zielonej Górze, nie chciałem być harcerzem, nie chciałem prowadzić harcerstwa i się strasznie wkurzałem. No i pyta mnie, co ja będę, gdzie będę pracował. Ja mówię, w szkole nad morzem w Gdańsku, w Stegnie, do morza miałem 600 metrów z naszego domu. Też piękne miejsce, naprawdę. No i on mówi, a wie pan co? Ja mówię, a czemu pan się wynosi? Ja mówię, no mieszkania w Zielonej Górze nie dostanę przez 30 lat. To był rok 79, gdzie, wiecie państwo, gdzie mieszkanie wtedy? On mówi, wie pan co? A ja przed chwilą gadałem z naczelnikiem aresztu śledczego. A jak wojsko? Ja mówię, że przeniesiony do rezerwy. Kategoria A, ale rezerwa. To też w książce napisałem, czemu mi się to udało załatwić. On wie pan co? Ja słyszałem, że tu mieszkania dają w ciągu roku i szukają magistrów, wychowawców. Mam zadzwonić? Ja mówię, dzwoń pan. No i on przy mnie zadzwonił. Cześć, cześć, mówi do naczelnika. Tu jest u mnie magister, chłop jak dąb, po studiach mieszkanie by chciał dostać. Mówi, że może przyjść do pracy. To niech przyjdzie. No i ja z sądu w Zielonej Górze, kojarzycie państwo, cyk, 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 dwie ulice do aresztu. Wtedy pierwszy raz bramę aresztu przekroczyłem. Naczelnik mnie zobaczył, a nosiłem włosy do ramion jako stary, zatwardziały hippies. Mówi, wie pan co, ale w takim wyglądzie, dobra naczelniku, jak trzeba, to się ostrzygę, no. Co się nie robi dla rodziny, dla mieszkania. No i on mówi, dobra. A jeszcze moja żona nawet nie wiedziała o tym, która zresztą wszystkie moje fanaberie popierała przez lata i żeby nie ona, to nie wiem, czasami narobił więcej głupot w życiu. No ale nie, nieważne. No i ja mówię, pan co, muszę pogadać z żoną, no nie mogę decydować, my tam mieszkamy w Stegnie, ona uczy. No i niech pan gada. No i ja przyjechałem, taką wizję mojej żonie rozpętałem, że za rok będziemy mieli mieszkanie w Zielonej Górze, że wracamy do domu, że to, że tamto, że ona w szkole pracę dostanie. No i zgodziłem się, wypełniłem wszystkie kwity. I niestety od razu, dopiero pół roku później dostałem tą pracę, bo mnie sprawdzali, czort wie co, i tak było. Oczywiście mieszkania w ciągu roku nie dostałem, jak się można domyślać, jak to czasami bywa, chyba dopiero po 4 latach. No i tak nieźle. Także przypadek kompletny, zupełnie jedna głupia rozmowa.
I tak minęło później 10 lat z hakiem, tak?
8 miesięcy, 27 dni. Niezły wyrok.
Dokładnie tak. Tak, dokładnie wyrok. Jeszcze bym wróciła na chwilę do...
Poza tym jeszcze pytałaś, tacy ludzie jak ja mieli zawsze źle, bo zawsze miałem coś do powiedzenia, zawsze wyglądałem nieregulaminowo, zawsze czegoś tam do tego munduru zapomniałem, białe skarpetki na przykład miałem przy mundurze, naczelnik dostał szału, ryczał na mnie, no. Zawsze byłem inny, grałem w teatrze amatorskim, naczelnik w teatrze, ty pilnuj pracy i tak dalej. Zawsze się odezwałem na zebraniu, czasami, wiecie, mam dzisiaj więcej lat, wtedy bym tak, dzisiaj bym tak nie powiedział, a wtedy głupio, czasami lubiłem mu tak, czasami, a mój naczelnik był choleryk, skakał tak wysoko, jak się wkurzał. No i byłem przegrany u niego, zawsze miałem problemy z nim, zawsze dyskutowałem, zawsze, czasami tam tym niektórym prostym klawiszom jakieś pisma pisałem, jakieś odwołania, przychodzili, powiedz, jak mam się odwołać. Ja tam tak trochę, no trochę Trochę byłem taki anty, troszkę można powiedzieć, nie? Także miałem zawsze miałem pod górkę. No a o wyglądzie to już tam w książce jest cały rozdział, że nawet w Centralnym Zarządzie Zakładów Karnych o mnie mówiono, o moich włosach i hipisi w pracy i tak dalej. Dyrektor normalnie powietrza nie mógł chwycić, jak mnie zobaczył, dyrektor generalny. Na korytarzu go mijałem, zasalutowałem, to dostał szału prawie, tam trzymali go. Także miałem problem z tym, dlatego między innymi łatwiej było mi stamtąd się po prostu zwinąć, kiedy się nadarzyła okazja. A jeszcze powiem, że wcześniej próbowałem się zwolnić, ale stan wojenny był i niestety funkcjonariusze byli niezwalniani. Musieli być zwalniani tylko przez wyrzucenie, a tego nie chciałem.
A mimo wszystkich tych absurdów i tego, tak mimo wszystko odstawania od reszty funkcjonariuszy, pozostały ci jakieś przyjaźnie, byłyby jakieś osoby, z którymi nadawałeś na takiej samej fali?
Oczywiście, no. Byliśmy grupą wychowawców, wszyscy byliśmy po studiach, wszyscy byliśmy z jednej takiej fajnej grupy, no. Do tej pory z psycholożką z aresztu, która potem była kierowniczką penitencjarną w Krzywańcu. Nasze rodziny się przyjaźnią, praktycznie jesteśmy jak rodzina. Jeździmy na wakacje wspólne, dzwonimy do siebie, ta przyjaźń zaczęła się 40 lat temu i tak do tej pory jest. Z wieloma ludźmi do tej pory mam kontakt z niektórymi, natomiast czasami spotykałem tych niektórych ludzi, no i często dzwonili do mnie, jak coś trzeba było na przykład jakieś ogłoszenie nadać, to cześć, ty tam pracujesz, możesz, wiesz, jak zrobić, także nie miałem problemu nigdy z kontaktami. Podobnie zresztą było z byłymi skazanymi, nigdy nie miałem jakichś tam scen, żeby mnie tam ktoś atakował, czy próbował coś zrobić.
No właśnie, wróćmy do więźniów. Chciałabym się dowiedzieć, bo mówiliśmy o tym, że właśnie była to grupa, dość, były różne typy tych więźniów, była grupa taka zróżnicowana, jedni przez przypadek, drudzy zatwardziali recydywiści. A chciałabym nawiązać też do tytułu, powiedz nam coś o grupie grypsery więziennej, tej niby elity, tak, więziennej. Czy miałeś takich na oddziale, którzy grypsowali? Coś o ich języku, jak to wyglądało, o ich właśnie tej takiej hermetycznej kulturze?
Znaczy, teraz chyba jest inaczej. Nie wiem właśnie jak jest teraz, bo dawno nie mam takiego kontaktu. Kiedyś ta walka z grypserą była przesadzona moim zdaniem. Bo na przykład kazano nam, wychowawcom, pytać każdego nowego, czy grypsujecie. I przyszedł facet, który na przykład jest kierowcą, który zrobił wypadek i pytam, czy grypsujecie? Panie, a co to jest? No ja mam mu tłumaczyć, że to jest podkultura więzienna. No tłumaczyłem, taka grupa, tak i tak dalej. I myśmy mieli obowiązek walczyć z nimi, ale oni byli niezwykle groźni, nie? To była grupa, która była po prostu zwarta, silna, gotowa i była zawsze, zawsze anty. Oni oczywiście, jakby się rozmawiało z inteligentnym grypserem, on zawsze mówił, że oni robią to w formacji jakby samoobronie, przed przepisami, przed klawiszami, przed wychowawcami, bo oni się muszą bronić, ale często to przyjmowało bardzo, bardzo złe formy, nie? No na przykład były takie sytuacje, które się nie do pomyślenia do normalnych ludzi. Wchodzę do celi, ludzie jedzą obiad, przy stole siedzi jeden pan, a reszta siedzi na łóżkach i sobie je. Ja mówię, co się dzieje? Dlaczego? Bo on jest grypsujący, a tamci nie. I on rządzi, on przy całym stole siedzi.
Także poza tym grypsujący mieli, no, dla mnie najgorsze były te ostre formy grypserii, czyli niszczenie innych ludzi, dołowanie, no już nie mówię o gwałceniu ludzi, bo przecwelaniu tak zwanym i tak dalej, i tak dalej. No, to były formy, zresztą było kilka filmów, chyba Synergia najciekawszy z tych filmów polskich, który pokazywał, jak to się mniej więcej dzieje.
Symetria. Symetria. Wydaje mi się, symetria, tak.
Symetria, przepraszam, tak, przepraszam bardzo, tak. Chyba najciekawiej, bo no, także ja starałem się, ja lubiłem ludzi charakternych. Ja miałem takiego gościa, to w książce chyba też opisałem, który był przywódcą buntu we Wronkach w 80 chyba roku, że nawet z ministrem rozmawiał i mówi: panie władco, widzi pan tą rączkę? Minister ją ściskał, widzi pan? I to był gość, który naprawdę rządził całym pierdlem. Pan Stanisław z Żar był. Taki facet wtedy 40 parę lat, typ macho, tatuaże, jeżeli to pochowane, żadnych takich kropek, coś, jak na wygląd. Książki wszystkie przeczytał w pierdlu, maturę zrobił w więzieniu oczywiście i z nim się gadało cudownie, świetnie, naprawdę. No i słuchajcie państwo, to co opisałem w książce, czasami system nie dawał rady. Na przykład miałem człowieka, który się nie myje, no nie myje, wiecie państwo, jak jest lato, zamiast cztery miejsca w celi, a ich jest sześciu, jak człowiek jeden się nie myje i nie słucha nikogo, brudzi, nie chce sprzątać, to trzy świat. No i przychodzi, panie Wychowawco, zrób pan coś z nim. Rozmawiałem z tym człowiekiem, był karany, w końcu mówię, kurczę, koniec. Wezwałem pana Stanisławie, panie Stanisławie, mam takiego brudasa tutaj, ja do pana do celi go dam na 2 dni. Komu krzywdy nie zróbcie. Dobrze, panie Wychowawco, dobrze, okej, okej. No i po 2 dniach ten przychodzi, mówi, panie Wychowawco, ten brudas mówi, panie Wychowawco, ja bardzo pana przepraszam, ja będę już w porządku, ja wszystko zrobię, ja chcę wrócić tam, gdzie byłem. No i proszę państwa, system nie dawał rady, a pan Stanisław tak. Ale z drugiej strony, jak kiedyś go zapytałem, bo ja bardzo lubiłem z nim rozmawiać. To był stary, tam jest cały rozdział o tym Stanisławie w książce. Charakterny recydywista. Ja mówię, panie Stanisławie, on powiedział mi kiedyś tak, wie pan co, panie Wychowawco? Ja tak mam swoją wychowawców i klawiszy taką amplitudę ocen. Od skurwysynów mówi do fajnych. Pan jest w grupie fajnych. Ja mówię, fajnie. Ja mówię, panie Stanisławie, a gdyby teraz był bunt na oddziale i gdyby mi coś zagrażało, mi oddziałowemu, bo wiadomo, zresztą to wiadomo, jak kiedyś tak było, nie wiem jak jest teraz w areszcie, jakby na przykład był bunt, to dowódca zmiany blokuje kraty i ci tam, co są wewnątrz, zostają między tymi ludźmi, którzy się buntują. Koniec, czyli trzeba sobie radzić. Ja mówię, a co by było, gdyby był bunt? Bym starał się panu jakoś pomóc. Ja mówię, a gdyby pan nie dał rady, no sorry, Winnetou. Czyli mimo wszystko, no przyznał rację, że on mnie lubi, że ja jestem w porządku, nic mu złego nie zrobiłem, ale jakby był bunt, to on musiałby z tamtymi działać. Także to mniej więcej, tak to mniej więcej wyglądało.
Mimo wszystko ten podział na złodziei i klawiszy byłby mimo wszystko, tak?
No, zawsze tak było, że są pilnowani i pilnujący.
Tak, dokładnie.
Te amerykańscy studenci, głośny eksperyment zrobiono z kilku funkcjonariuszy, a kilku złodziei.
Tak, tak, tak.
No i po tygodniu tamci zaczęli się nad tymi atakować, tamci robić na złości i w sumie się prawie bili.
Dokładnie tak.
Także to tak to jest.
Więc tak.